Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym Państwu zaprezentować walkę na różnych wysokościach oraz samoloty wyposażone w tylnego strzelca. Jak widać, moja kolekcja powoli rozszerza się o samoloty pierwszej serii w niebieskich pudełkach, drugiej w pudełkach pomarańczowych oraz trzeciej w pudełkach zielonych. I właśnie na maszynach z trzeciej serii odbywa się dzisiejszy pokaz. Dla przykładu prześledzimy hipotetyczną sytuację. Oto samolot R A F R osiem jest ścigany przez Albatrosa D trzy. Na pomoc nadciąga jeden Newport, który znajduje się na bardzo niskiej wysokości. Więc może przyjrzyjmy się, co dokładnie oznacza wszystko znajdujące się na stole. Standardowa gra toczy się na czterech poziomach, określanych liczbą słupków w podstawce. Zerowym, określanym jednym słupkiem, pierwszym określanym dwoma słupkami, drugim określanym trzema słupkami i trzecim określanym czterema słupkami. Zupełnie jak piętra domu. Gracze sami ustalają, jaki jest poziom zerowy wysokości, jednak należy pamiętać, że każda maszyna ma maksymalną wysokość, na jakiej może się znajdować. Dla przykładu, jeżeli wybierzemy, że poziomem zerowym jest poziom dziesiąty, są maszyny, które tam nie dolecą, a dla przykładu samolot Albatros D pięć A może operować aż na czterech poziomach: dziesiątym, jedenastym, dwunastym i trzynastym. Samolot może obniżyć pułap lotu o jeden poziom na turę, a wznosić się w szybkości jednego znacznika na turę. O co chodzi ze znacznikiem? Otóż każdy samolot posiada coś takiego jak wartość wznoszenia. Aby wznieść się jeden poziom, musi zebrać tyle znaczników, ile wynosi cyfra przy nim. Dla przykładu Albatros D pięć na trzeciej pozycji, aby się wznieść, potrzebuje trzech znaczników. Ale jak na to wszystko wpływa wysokość? Po pierwsze, samoloty na różnych wysokościach się po prostu mijają. Nie ma ryzyka kolizji. I druga rzecz. Na każdą różnicę wysokości między strzelającymi maszynami liczba kart obrażeń jest zmniejszana o jeden. Gdyby te samoloty były na tej samej wysokości, ścigany bombowiec otrzymałby jedną kartę uszkodzeń. W tym przypadku, jako że różnica wynosi jeden, otrzyma zero obrażeń. A więc już zaczynają się schody. Każdy, kto oglądał Indiana Jonesa, gdy szukali Świętego Grala, pamięta scenę, gdy Indiana Jones ze swoim ojcem uciekają ze sterowca i ojciec Indiany odstrzeliwuje pionowy ster.
To samo może mieć miejsce tutaj. Dlatego opcjonalną zasadą jest stosowanie ślepego stożka, który znajduje się za samolotem. Ślepy stożek znajduje się za ogonem samolotu w odległości połowy miarki. Jest to miejsce, w którym linia celowania przechodziłaby przez tylną część podstawki samolotu. W związku z czym przeciwnik tam może czuć się bezpiecznie. Jednak jeżeli znajduje się wyżej, to przecież ogon go nie osłoni. Przyjrzyjmy się na chwilę karcie bombowca. Otóż w polu siły posiada dwie wartości. Pierwsza litera oznacza przedni karabin, druga oznacza tylny. Dodatkowo bombowiec posiada dwa stożki celowania. A więc jak zakładamy w hipotetycznej sytuacji, bombowiec zaczyna na wysokości trzy, Albatros na wysokości dwa, a na poziomie zerowym zaczyna próbujący iść na pomoc Newport. Do gry wchodzą dwie dodatkowe karty. Jedna oznaczająca wznoszenie, druga oznaczająca obniżanie lotu. Mogą być zagrane maksymalnie raz na turę, nie mogą być łączone z zawrotem Immelana. Skupmy się na sytuacji bombowca Entanty. Na razie jest bezpieczny, gdyż wrogi myśliwiec ma zasięg tylko połowy miarki. Jednak wroga maszyna może zacząć się zbliżać. Dobrym pomysłem byłoby obniżenie lotu, gdyż wówczas tylny strzelec mógłby strzelać, ale wróg znajduje się w ślepym stożku za ogonem. No i żeby było śmieszniej, znajduje się za ogonem, a więc pierwszą kartę musimy mu zdradzić. Gdy karty są już rozłożone, możemy zacząć pierwszą turę. Newport użył karty zwyżania pułapu, a więc otrzymuje jeden znacznik wznoszenia, a więc z pierwszym znacznikiem wzniósł się już o jedną trzecią pułapu. Jeszcze tylko trzy tury, żeby wejść na poziom pierwszy. Pilot bombowca użył karty zniżania, a więc jego wysokość automatycznie zostaje zmniejszona o jeden.
Jest więc teraz na tym samym poziomie, co ścigający go Albatros. W tym przypadku Albatros oraz bombowiec znajdują się na jednym poziomie, w związku z czym mogą do siebie strzelać na całej długości miarki. Jednak pamiętamy o zasadzie ślepego stożka. Miarka przechodzi przez tył podstawki. Jednak dobrze pamiętamy, że ślepy stożek kończy się na połowie długości miarki, a Albatros znajduje się dalej, a więc bombowiec prowadzi ogień. Bombowiec posiada pojedynczy karabin maszynowy, a więc obrażenia będą ciągnięte z talii B. Jedno obrażenie i dodatkowo zacięty karabin. Tą kartę pokażę przeciwnikowi, żeby zobaczył ten znacznik. Oznacza on, że karabin maszynowy, który strzelał do celu, jest zacięty przez trzy najbliższe manewry. Nie tury, manewry. W tym przypadku należy pamiętać, że skoro bombowiec strzelał z tylnego karabinu, zacięty zostaje tylny karabin. Przedni dalej może prowadzić ogień. Panie pilocie, pożar w samolocie! Otrzymujemy trzy żetony pożaru. Na koniec tury będziemy odrzucać każdy z nich i ciągnąć jedną kartę stali A, której obrażenia są aplikowane na samolot, z jednym wyjątkiem. Nie dostajemy żadnych obrażeń specjalnych, więc jeżeli na przykład wylosujemy, że zaciął się karabin albo y, uszkodził ster, będziemy to ignorować. A więc samolot znajduje się w zasięgu połowy miarki na jednej różnicy wysokości, a więc zamiast dwóch kart otrzyma tylko jedną. Ponieważ nasz samolot już się pali, nie dostajemy nowych znaczników. Tylko pożar resetuje się znów do trzech wskaźników. A że mamy trzy, nic więcej się nie dzieje.
Na koniec tej tury podstawki naszły na siebie, a więc żaden z samolotów nie może do siebie strzelać. Na karcie bombowca znika trzeci wskaźnik zaciętego karabinu oraz jeden wskaźnik ognia. Przy czym pamiętajmy, że ogień powoduje uszkodzenie. Dwa obrażenia. Ikonka uszkodzonego steru w tym przypadku jest ignorowana. Mam nadzieję, że podobało się Państwu. A już wkrótce pokażę Państwu, co wydarzyło się wcześniej, czyli bombardowanie. A w trakcie bombardowania wysokość również ma znaczenie. Im niżej, tym bombardowanie celniejsze, ale wrogie karabiny maszynowe tylko na to czekają, aż się obniżymy. Kartę ze stosu B, gdzie znajdują się słabsze karty. Uuu. Uuu la la. Uuu la la. Mogę gadać co chcę i tak puszczę tu podkład muzyczny.